Niż bar mleczny. Nie przyjmę tej knajpy.
Będziecie musieli zbudować zamek.
Trzeba troszeczkę zaszaleć.
Idziemy po zwycięstwo.
To ty se idź, ja biegnę.
Ze strefy katastrofy budowlanej Piotr Kraśko.
Misterne dzieło sztuki.
Bardzo mi się podoba wasza kreatywność.
Czapki z głów.
Lego Masters Kierunek Polska. Nowy sezon. Jutro o 19:45 w TVN.
Święta w supercenach Aldi. Od czwartku polędwiczka wieprzowa tylko 24,99 za kilogram i kawa mielona Eduscho aż 90% taniej na co drugie opakowanie, a mleko tylko złoty 99 za sztukę przy zakupie 6.
Pierwsza kostka już na niebie, wedelelelelelelel. Prezent dla mnie i dla ciebie.
W te święta podziel się czekoladową przyjemnością z bliskimi. Wedel. Z przyjemnością.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
<clears throat> Jam jest Blikosław Internetowy. Co ład i prostotę w płatnościach internetowych wprowadził, a szaleństwa zakupowe Polaków bezpiecznymi uczynił.
Wybierz polski standard płatności.
Blik.
Święta smakują lepiej z Lay's. Spróbuj świątecznych smaków Lay's. Jabłko z karmelem i ser z żurawiną. Świętuj w najlepszym towarzystwie.
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand, stand by me.
So darling, darling, stand by me. Oh,
Najlepszy świat to ten, który tworzymy razem. Allegro.
Mniej pracy i mailowania. Więcej celebrowania. Poświętuj trochę. W końcu są święta. Pepsi. Thirsty for more.
Święta to czas magii, kiedy marzenia się spełniają.
Jak wymarzone prezenty, to Allegro. Dziel płatność na 3 raty 0% z Allegro Pay. Kup teraz, zapłać w nowym roku. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
Dalej zastanawiasz się, kiedy znajdziesz czas na wycieczkę do butelkomatu? Już nie musisz. Masz SodaStream. Raz, dwa i gotowe. Pełnia orzeźwienia. SodaStream.
Oliwka ma 7 lat. Każdy jej dzień to walka. Walka z bólem. Walka o lepsze jutro. O każdy krok. Pomóżmy Oliwce przejść przez życie z uśmiechem na twarzy.
Bez was to się nie uda.
73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie TPay.
Zapraszamy na Mikołajkową sobotę z Dzień Dobry TVN. Prosto z Laponii prawdziwy święty Mikołaj parkuje swoim reniferowym pojazdem, a nas ogarnie zawrót głowy, gdy zobaczymy święta po kanadyjsku. W programie także gwiazdy na nadchodzącą gwiazdkę: Urszula, Anna Dymna i Katarzyna Zielińska.
Dzień dobry TVN. Dziś o 7:45.
Zwalniam cię. Są święta. Słyszałam, jak grasz i chciałam.
Nagrodzony 6 Oscarami. La La Land. Dziś o 22 w TVN.
Przyszłam coś w swoim życiu odmienić.
Odwagi doda Małgorzata Rozenek-Majdan.
Ja widzę, jak ona się wzmacnia.
Nowy odcinek bez kompleksów. Dziś o 18:00 w Siódemce.